To jeżeli taki deszcz meteorytowy spadł, to zmieniło cało, cały bieg historii Egiptu. Krótko mówiąc, mogła nastąpić zima nuklearna, czyli na dużym obszarze obniżyła się temperatura, wszystko się zmieniło. Jeżeli jakieś były tam, nie wiem, komponenty chemiczne do tego dodać kwasy, to wszystko zżarło roślinność i dlatego mamy w tym regionie pustynię.
Mimo tak przyjemnych chwil związanych z niepowtarzalnymi widokami i ciepłem egipskiej ziemi, praca podczas ekspedycji bywa męcząca. Wyjazdy ekspedycji w teren były zabezpieczane przez wojsko.
Ściany szybu były przytopione, tak jakby meteoryt trafił w centralną część piramidy. Albo może być, że piramida jeszcze nie była zbudowana, tylko był, dolna część była zrobiona i w to miejsce trafił, albo tak mocne uderzenie było, że całą piramidę rozrzuciło i jeszcze przytopiło wewnętrzną część piramidy.
Franc pobrał szereg próbek. Jego zdaniem wykazuje to pewne zróżnicowanie w tychże trójkątach i na zewnątrz. Moim zdaniem tych próbek jest za mało, żeby, żeby coś dzisiaj powiedzieć. Być może w przyszłości to się zmieni.
Na wzgórzu Aburasz, na wschód od piramidy, odnaleziono dwie formy koliste. Prawdopodobnie kratery powstały wskutek wybuchów meteorytów. Pobrane w Egipcie próbki zostają przecięte, wypolerowane i przyklejone do szkiełka podstawowego, a następnie poddane badaniom mikroskopowym.
Proponowane teorie są w jakiś sposób prawdopodobne. Zatem należałoby poszukiwać śladów po mikrometeorytach, czyli tych składnikach kometarnych, które są rozproszone w masie tego brudnego lodu i wygląda na to, że takowe składniki zostały poznajdowane. W miarę potwierdzenia większą ilością badań obecności tych mikrometeorytów pod tą warstwą izotropową, no, jest to dość poważna przesłanka ku temu, żeby tak sądzić.
W tej chwili, jeśli chodzi o identyfikację tych pierwiastków, które tam są, to jako główne pierwiastki węgiel, bor, no i jest tam też tlen i to tak wygląda trochę, jakby to była taka ta warstewka złożona z osobliwego rodzaju jakiegoś polimeru. Bezpośrednio materiału takiego samego typu na Ziemi nie ma, bo to by bardzo ułatwiło, gdyby się taki wzorzec któryś z tych materiałów produkowanych na Ziemi miał podobne parametry, bo można byłoby go użyć jako wzorca.
Więcej musi być kraterów. Nie dwa, a jeszcze. No i w pierwszym dniu nie dało się nam zbadać całego płaskowyżu, wiadomo, to duży obszar. No i nie wiedzieliśmy, że na samym płaskowyżu istnieje krater.
Dzięki ekspedycji zostało zlokalizowanych dziewięć kraterów o różnych średnicach. Moc wybuchów przy powstaniu takiego krateru jest porównywalna do wybuchu bomby atomowej. Czerwone kropki wskazują na lokalizację kraterów. To oznacza, że cała północno-wschodnia część Egiptu uległa zagładzie.